Witam, tutaj Rampalt. Dzisiaj zaczynamy nie taką już nową serię, ale z nową jakością. Otóż kupiłem sobie nowy mikrofon za całe 125 zł. Teraz szpanuję na osiedlu. No i będę takie nagrywał krótkie audycje, moje mini audycje na początku filmów. Mam nadzieję, że to będzie dobry pomysł i że Wam się spodoba mój głos. Po dość dłuższej przerwie, to były właściwie 3 miesiące bez dodawania żadnego materiału, straciłem wiedzę, więc teraz się wezmę ostro za pas, czy tam za myszkę i będę grał i będę to nagrywał. I obiecuję, że teraz już będzie lepiej i się poprawię. Obiecuję pokorę. No, więc teraz zaczynamy nową misję. To będzie Jądra Ciemności. Okej, Jądro Ciemności, to nie było śmieszne. Życzę miłego oglądania. I to, co powinienem powiedzieć na początku, to cześć. No, więc teraz mówię cześć. A i miłego oglądania. I cześć.
Moment, a już byliśmy w Ameryce Południowej dzięki uprzejmości pewnej agencji bez nazwy, pracując dla gościa, który codziennie posyłał na śmierć kilka oddziałów takich jak nasz. W teorii wiodło nam się coraz lepiej.
Ten Aguirre musi być w CIA jakąś szychą, skoro go przysłali tu w pojedynkę.
Oho, nie podoba mi się to. Ani trochę mi się nie podoba.
Hej, Flint, zgadza się? Daleko jeszcze? Flint! Panie pilocie! Hej, koleś!
Nie, moment, moment, ja chwila, stary! Musiałem wziąć fajki. Ej, chwilunia! Te pieprzone wtorki, stary, zawsze takie popieprzone.
Kiedy dotrzemy na miejsce?
Za kilka minut! O, <laughs> a to co?
Kurwa, rakiety! Rakiety!
Ta, widziałem.
Co to kurwa jest?
To te tanie ruskie rakiety! Gdyby to był pocisk kierowany, wtedy musiałem się trochę sprężyć.
A mógłbyś odstawić nas do strefy lądowania, zanim ja też będę musiał się sprężyć?
Jasne, luz, robi się, szefie. Baza, tu piekielny jeździec, potwierdzam desant 6449.
Na górę! Na górę! To może być naprawdę krótka misja. Dobra, wszyscy za mną. Oczy szeroko otwarte.
To robota naszego faceta. Niezły strzał, jeśli chcecie znać moje zdanie.
Nie, nie chcemy. Cii. I co teraz? 5-metrowe odstępy. W tym kierunku. Obóz Aguirre'a jest tam.
Niezłą tu mieli rozpierduchę. Część z nich to chyba ludzie Aguirre'a.
Dwa ciała. To wszystko.
Tracimy tylko czas!
Chwila, chwila, chwila.
Jezu Chryste, facet jest trupem do kurwy nędzy! Na bank zdążą nas tu przygwoździć, zanim pan detektyw odkryje to, co i tak już wiemy.
Aguirre żyje. W przeciwnym razie zabraliby te ciała.
Tak, to już jakiś ślad. Pewnie zostawił go Aguirre. Wszystko pasuje. To właściwy kwadrat. Musimy kierować się w górę rzeki.
Dobra, wezwij Flynna. Flynn odleciał, Hux. No, to widzę, że robi się coraz lepiej.
Aha. Mamy towarzystwo.
Kolejny problem!
Wróg na urwisku!
Biodzi!
Spokojnie!
To robota naszego faceta. Niezły strzał, jeśli chcecie znać moje zdanie.
Nie, nie chcemy. I co teraz?
Idziemy. 5-metrowe odstępy. W tym kierunku. Obóz Aguirre'a jest tam.
Niezłą tu mieli rozpierduchę. Część z nich to chyba ludzie Aguirre'a.
Dwa ciała. To wszystko.
Tracimy tylko czas!
Chwila, chwila, chwila.
Jezu Chryste, facet jest trupem do kurwy nędzy! Na bank zdążą nas tu przygwoździć, zanim pan detektyw odkryje to, co i tak już wiemy.
Aguirre żyje. W przeciwnym razie zabraliby te ciała.
Tak, to już jakiś ślad. Pewnie zostawił go Aguirre. Wszystko pasuje. To właściwy kwadrat. Musimy kierować się w górę rzeki.
Dobra, wezwij Flynna. Flynn odleciał, Hux. No, to widzę, że robi się coraz lepiej.
Aha. Mamy towarzystwo.
Kolejny problem!
Wróg na urwisku!
Jodzi!
Spokojnie! Więcej wrogów!
Osłona!
Kryć się!
Granatnik na górze! Zdjąć go!
Na glebę!
To PBL! Uwaga, krycie!
Marlo, skocz tam na taras po granatnik!
Ej, czemu oni zaczęli do nas strzelać?
Pewnie nie chcą, żebyśmy dorwali Aguirera. Mówię wam, chłopaki, on żyje!
Jaki plan? Wzywamy Flynna, żeby nas stąd zabrał?
Mówiłem już, że nie. Dobra, może powinniśmy znaleźć jakiś inny pojazd.
Nie podoba mi się ta rzeka.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Ta cała broń. Myślicie, że Braidwood powiedział nam całą prawdę?
Skąd mam kurwa wiedzieć? Jestem zwykłym trepem, a nie dupkiem ze służb. Wykonuję tylko swoją robotę.
Okej, się zobaczy, mam pewną teorię.
Oho, zostańcie państwo z nami. To będzie dobre.
Powaga, słuchajcie, jeśli goście, którzy nas zaatakowali, należą do jakiejś bojówki, to ktoś im musi płacić.
Kto?
To jest pytanie. Pewnie ktoś, kto interesuje się losem Aguirera.
Kurczę, widzieliście to?
Pewnie ptaki.
No nie wiem, może i tak.
Po prostu rozglądać się.
Kurde, jestem pewien, że coś widziałem. Pewnie nas obserwują. Czemu nas nie atakują?
Chwila, też to widziałem. Coś tam jest.
Właśnie, krzak się poruszył. Widziałeś to?
Nie no, nie wiem. No nic, kurde, nie widzę.
Marlo, zabierz nas stąd.
No to super. Osiedliśmy na mieliźnie, tak jest dużo lepiej.
Wszyscy wysiadka, walimy z buta.
Może kiedyś odwiedzimy podobne miejsce i dla odmiany nie wystrzelamy miejscowych.
Tak, jasne.
Zasadzka! Strzał!
Nie wychylać się! Cholera, jest ich więcej!
Piekielny jeździec, tu dowódca Bravo 2, przejdź na bezpieczne ultrakrótkie.
Dobra, mów, Bravo 2. Słucham.
Piekielny jeździec, wpadliśmy w zasadzkę zorganizowaną przez jakąś obdartą milicję. Chcemy iść w górę rzeki, śladem Maguire'a, ale potrzebujemy wsparcia ogniowego.
Przyjąłem, Bravo 2. Zaraz. O, dobra, mam tu trochę sprzętu. Wiecie, na czarną godzinę kończy mi się paliwo, ale mogę wam go podrzucić. Pasuje?
Stokrotne dzięki, piekielny jeździec. Idziemy.
Jak nic tak nie pompuje adrenalinki jak mała zasadzka. Jak tam wasze nadciśnienie, sierżancie?
Ruszajmy po tę cholerną skrzynię, zanim nas dopadną.
Pomóżcie mi!
Jeśli mamy znaleźć Aguirre'a, musimy ruszać w drogę.
Mierda! Creo que se fue por allí!
Plata 1, aquí Lobo 2. Nieźle strzela!
Wygląda na to, że łodzią się nie da. Progi rzeczne.
To skład drewna?
Tak, Maguire musiał tędy przechodzić. W przeciwnym razie nie przysłaliby aż takiego patrolu.
Ruszaj, Haggard!
O nie, ty przodem tłuku, nalega.
Kryć się!
Jest jeden! Cholera! Trzymaj się!
Doskonale! Tu jest jeden!
Przygwoźdźcie wroga! RPG! Fuck you!
Tutaj!
¡Hombre herido! ¡Mierda!
Pilnujcie obręba!
Przemieszczam się! Osłaniajcie mnie!
Nie podnosić się!
Biegnij!
Tango trafiony!
Mam tu jednego!
Ognia! Coś tam się rusza! Musimy się stąd wydostać!
Granat, kryć się!
Chłopaki,
Weston jest ranny. Czysto!
Intenta contactar por teléfono!
¡Objetivo localizado! Pilnujcie skrzydeł!
¡Hemos perdido la...